Dzień dobry. Witam u próbnego odcinku na temat drzew. Więc drzewo po czesku strom. Gałąź po czesku větev. Gałęzie větve. Więc jeszcze raz. Strom, větev, větve. Drewno, drzewo. Więc trzeba uważać i nie pomylić drewno i drzewo. Po czesku drzewo, strom. Więc to całe to strom, drzewo. No a ta materia, z którego, z której on jest niby zrobiony, to drzewo, drewno.